Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Zanim zaczęła się ta cała pandemia, to funkcjonowałeś w zupełnie innym świecie. Mnóstwo informacji do Ciebie docierało w każdej nawet sekundzie, ani minucie. Mnóstwo tego było. Byłeś przebodźcowany, ale w pewnym sensie przyzwyczajony do tego. Może często czułeś zmęczenie sam, nie wiedząc z jakiego powodu, a to właśnie było to przebodźcowanie, ten nadmiar informacji, na który tak naprawdę nie miałeś wpływu. I kiedy nastał ten czas pandemii, konieczność przebywania w domu, odcięcie od tego, co było dotychczas, to pewnie przeżyłeś taki szok, bo nagle zmniejszyła się ta ilość informacji, które do Ciebie docierają. Jeszcze przez pewien czas sam poszukiwałeś tych informacji, Facebook, telewizja, radio, internet, wszędzie gdzieś doszukiwałeś się tych informacji. Teraz być może przychodzi taki czas przewartościowania tego wszystkiego. Zaczyna do Ciebie docierać i zaczyna Cię męczyć już świadomie ta ilość informacji. Już tak tego nie wyszukujesz, czujesz świadome przemęczenie tym wszystkim, tym nadmiarem informacji. Więc wchodzisz teraz czas taki bardziej świadomy, świadomy tego, że ta ilość informacji, która do Ciebie dociera na co dzień, jest tak naprawdę zbędna, niepotrzebna. Ten czas, który poświęcasz na media społecznościowe, na internet, telewizję, oglądanie seriali, tak naprawdę jest niepotrzebna. Ma na Ciebie działanie wręcz złe. I teraz też pewnie masz więcej czasu na przemyślenie, jak może wyglądać ten Twój dzień, kiedy już to wszystko wróci do tak zwanej normalności. Zaczynasz się zastanawiać też, jakie osoby były w Twoim otoczeniu do tej pory. Jak czułeś się po rozmowie z tymi osobami? Może teraz w pełni takiej świadomości zaczniesz to analizować i będziesz wiedzieć, jak się tak naprawdę czujesz po takiej rozmowie z osobą, która ma na ciebie destrukcyjny wpływ. Bo być może to były takie osoby w twojej pracy, po rozmowie z którymi czułeś się zdołowany, zniechęcony do wszystkiego, mając poczucie, że do niczego się nie nadajesz. A teraz, kiedy nie masz z nimi kontaktu, zaczynasz w zupełnie inny sposób funkcjonować. Zaczynasz rozumieć pewne rzeczy. Zaczynasz być może teraz rozumieć właśnie to ćwiczenie, które kiedyś ci prezentowałam, czyli koło relacji. Czyli wiesz już, jakie osoby do tej pory cię otaczały i jak na ciebie oddziaływały, a jak teraz się czujesz, kiedy nie mają na ciebie już takiego bezpośredniego wpływu. Więc potraktuj ten czas na takie przeanalizowanie, co na ciebie ma wpływ pozytywny, a co działa na ciebie wręcz destrukcyjnie. Bo jesteś odcięty od wielu rzeczy, które Kiedyś były dla Ciebie codziennością, ale dociera do Ciebie teraz, że są Ci zupełnie zbędne, szkodliwe. Dochodzi do takiego właśnie przewartościowania, że możesz na nowo zacząć organizować swoją przestrzeń, swoje otoczenie. Wykorzystaj ten czas właśnie na to, żeby sprawdzić, jak to może inaczej wyglądać. Jak może wyglądać inaczej Twoje otoczenie i daj sobie możliwość i szansę na to, żeby już nie korzystać tyle z mediów społecznościowych. Masz teraz więcej czasu dla rodziny, dla rozmów z nimi, dla poznania ich potrzeb. To niech będą informacje, które do Ciebie docierają, a nie informacje z mediów, z radia, telewizji. Daj sobie czas właśnie na teraz, na inne źródło informacji. Wykorzystaj dobrze ten czas. I też wykorzystaj czas na przeanalizowanie swojego otoczenia, na to, jacy ludzie do tej pory Cię otaczali, jaki mieli na Ciebie wpływ i jak czułeś się po rozmowie z nimi. Być może, kiedy to wszystko się skończy, będziesz miał szansę, żeby to wszystko inaczej poukładać. Więc trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!